Siemanko, z tej strony Piwna Japa i witam Was w kolejnej wideodegustacji na moim kanale. Dzisiaj piwo wyjątkowe, jedyne w swoim rodzaju. Nie chodzi też tutaj o sam browar, który to wytworzył, tylko o styl, którego tak naprawdę w Polsce uwarzono może kilka, góra 10 komercyjnych wypustów, z czego najpopularniejszy to było chyba żywiec szampańskie. No i tym samym już zdradziłem, co to jest za piwo, albowiem jest to Biere Brut, tak się prezentuje butelka z browaru Wiatr w Uniejowie. Poza tym było chyba kilka podejść jakichś takich eksperymentalnych, z takich większych chyba Czesław Dziełak uwarzył w browarze miejskim w Białymstoku albo w Bielsku Białej, teraz nie przypomnę sobie, ale tych piw naprawdę było bardzo mało, więc każde takie jedno to jest coś wyjątkowego. Biere de Brut to tak naprawdę jest mariaż piwa i szampana, a więc piwo fermentowane drożdżami szampańskimi, przez co tutaj nie doświadczymy żadnych nut chmielowych, nie doświadczymy chmielowej owocowości, goryczki, takich rzeczy znanych z piwnej rewolucji, tylko raczej dostaniemy coś bliżej belgijskich klimatów, bardziej klimaty przyprawowe, owocowe, takie polskie, z polskiego sadu owoce. No i oczywiście to, co się pojawia w nutach winno-szampańskich. Co jest jeszcze na etykiecie? Odkryj niezwykłość smaku Biere Brut. Poznaj piwo z delikatnie musującą teksturą o wyraźnych nutach drożdżowych i owocowych dzięki powtórnej fermentacji w butelce. Biere Brut otrzymuje wysycenie typowe dla win musujących. Efektem jest kompozycja delikatnej słodyczy i wytrawnego charakteru, co czyni je eleganckim wyborem dla miłośników piwa. W składzie mamy woda, słody jęczmienne, glukoza, drożdże, chmiele, piwo górnej fermentacji, niefiltrowane, niepasteryzowane, zawiera naturalny osad na dnie. No i ten osad niestety troszkę się unosi, nie jest jeszcze tak bardzo zwarty, zbity. A i moc 10,4, termin ważności 10 wrzesień 2024. Z tym terminem ważności tak z piwami szampańskimi bym się sztywno nie trzymał, ale w tym terminie na pewno jedna butelka zostanie otwarta. Piwo zostało zamówione ze sklepiku strony browaru Wiatr. No i jeśli jesteście zainteresowani takim piwem, to też serdecznie Wam polecam. Nie jest to żadna współpraca, reklama, po prostu gdzieś mi to wpadło, więc sam byłem bardzo, bardzo, ale to bardzo ciekaw. No i spróbujmy to otworzyć. O! Korek wsadzony porządnie. Może się nie urwie, może nie wystrzeli. O, idzie powolutku, powolutku. No, ciśnienie jest spore, ale udało się bez większego wystrzału. No i sprawdźmy, co się kryje w tej butelce. Jest pięknie klarowne to, co się nalewa. W takim pełno złotym odcieniu. No, może trochę się w tym szkle Może odrobinkę w tym szkle jest takie przydymione, bym powiedział. Trochę jak mniej więcej dzisiejsze słońce, a to jest pierwsza balkonowa degustacja w tym sezonie, więc mam nadzieję, że będzie fajnie. No i jest dużo nut oddrożdżowych, dużo nut takich pierwsze, co powiedziałbym, kojarzących mi się z belgijskim sezonem, z blondem. Lekka guma balonowa też taka się przewija właśnie oddrożdżowa. I owoce, brzoskwinie, morele, taki bardzo dojrzały agrest, jest także taka porzeczkowa nuta. I przyprawy, fenole, bardzo fajnie to gra. Pierwszy łyk jest wytrawne. To jest ten dodatek glukozy, który pozwolił drożdżom zjeść jeszcze więcej niż same by chciały. Wzbudzić w nich jeszcze większy apetyt, żeby pozbyły się nadmiaru cukrów, żeby zostawiły tym samym więcej trochę alkoholu, ale efekt zamierzony, bardzo fajny, lekko właśnie białe pieczywo, oddrożdżowe posmaki, owocowość, lekka pieprzność na języku. Bardzo przyjemne, gładkie, to co mówiłem, wytrawne. Trochę mi brakuje jeszcze tutaj bąbelków więcej, ale może to był efekt właśnie tego, że to się skumulowało. Zresztą widzieliście, że butelka tak naprawdę była nalana gdzieś nawet nie do początku dobrze szyjki, tylko tak pod szyjkę. I to jest butelka 650 ml, więc ciekawe, czy to jest pojemność nalana rzeczywiście, czy to jest pojemność nominalna butelki. Bo szczerze powiedziawszy nie porównywałem, no ale otwiera się, otwiera i jest coraz więcej tych właśnie nut polskiego sadu, brzoskwinie, morele, morwa. No, muszę powiedzieć, że browar Wiatr zaskoczył. Zaskoczył tym i tak jak też wspominali u siebie na stronie, no to oni też wychodzą naprzeciw gościom i temu, co jest zapotrzebowanie, więc myślę, że chęć pokazania czegoś nowego, zwłaszcza tak nietypowego w skali całego kraju, w skali całego kraftu, to jest rzecz warta uwagi odnotowania. Powiem szczerze, że mi bardzo to piwo smakuje. Może bym się bardziej skłaniał ku temu, żeby ono było trochę lżejsze, trochę mniej woltażowe, żeby miało, nie wiem, 7, a nie 10,5, ale okej, rozumiem taki zamysł, zamiennik wina, pokazanie czegoś fajnego piwem. Coraz więcej nut ziołowych, pojawia się taka lekka szałwia, się pojawia, muśnięcie miętą. I piękne takie delikatne drapanie na języku. Naprawdę przepiękne, fajne, przyjemne piwo. Może nie na super upały, ale na takie właśnie wiosenne otwarcie jak najbardziej. Jeśli jesteście ciekawi, szukajcie. Myślę, że butelki będą dostępne jeszcze na stronie właśnie Browaru Wiatr.
A ja Wam dziękuję za dzisiejszą wspólną degustację ze mną. Jeśli podobał Wam się materiał, no to zapraszam do łapkowania. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy, zapraszam do subskrypcji kanału, tam będziecie wtedy już mieli wszystko w swoim feedzie YouTube'owym na bieżąco, co się pojawia. No ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Zdrowie browaru Wiatr, wszystkiego dobrego i więcej takich zaskoczeń. Na razie, cześć.